Witam Was, widzowie, w mojej zapowiedzi, a raczej takim pytaniu do Was. Odpowiadajcie oczywiście w komentarzach, czy byście chcieli taką mapkę do grania w piłkę. Bo weszłem na filmik Titusa i właśnie prezentował bardzo fajny mod, za co mu dziękuję. Jak widzicie, takie piłki i można nimi grać. I bym właśnie stworzył taką mapkę do grania w piłkę. Tutaj taki przykład. Wiadomo, na przykład, żeby był gdzieś restart, sklep do kupowania maszyn. Tu już nie musi być pól ani krów, tylko po prostu bardzo, bardzo prosty teren, żeby była prosta powierzchnia i na przykład wielkości takiej. Tako o, tutaj tako. Tu by były na przykład góry czy coś. I tu na przykład takie boisko. Tutaj bramka by była, tutaj bramka i oczywiście murawa i jakieś te takie paseczki. Tu na przykład byśmy się gdzieś restartowali, spawnowali. Bym taką po prostu ładną mapkę zrobił do grania tylko i wyłącznie w piłkę na multiplayerze. Jakbyście chcieli? Nie. Jakbyście chcieli, to piszcie mi w komentarzach. Cześć!